Na co dzień korzystam z jednej z najmocniejszych kart graficznych dostępnych w tym momencie. Jest to RTX 2080 Super. Naprawdę potężna jednostka, która pozwala mi realizować w dobrej jakości nagrania, czy to na kanale XCOM, czy też na kanale MMO Play, jeżeli mówimy o nagraniach z gier. Ale muszę przyznać jednocześnie, że jest to urządzenie piekielnie drogie i duża część konsumentów jednak potrzebuje czegoś tańszego, co niespecjalnie obciąży ich portfel. W takiej sytuacji możemy zdecydować się na karty pokroju tej, którą będziemy testowali sobie dzisiaj. Jest to PNY 1660 Super. Sprawdzimy sobie całość w kilku grach, zobaczymy, jak to się prezentuje, jeżeli chodzi o wydajność, czy też temperatury, więc zapraszam do oglądania. Nieczęsto realizuję takie testy, więc mam nadzieję, że niczego nie pominę istotnego. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach, co chcielibyście jeszcze wiedzieć i postaram się na wszystkie Wasze pytania związane z tym produktem udzielić odpowiedzi. Natomiast w tym momencie jeszcze zanim zaczniemy sobie całość, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, które dla Was przygotowuję. Filmy są co tydzień. Poza tym łapka w górę, jeżeli całość Wam się spodoba i zechcecie więcej takich testów w przyszłości, a obok mnie wyświetla się Instagram, tam także warto zaglądać, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co już niebawem na kanale się pojawi, ponieważ tam wrzucam takie drobne spoilery dotyczące przyszłych testów. To wszystko tytułem wstępu, lecimy z materiałem dotyczącym PNY 1660 Super. Przyznam, że od jakiegoś czasu krążył za mną pomysł stworzenia drugiego komputera wyłącznie do streamów. Nie byłaby to wybitnie mocna maszyna, aczkolwiek taka, która w opozycji do mojego głównego peceta, służącego także do realizacji materiałów wideo, zajmowałaby się wyłącznie transmisją rozgrywek na YouTube'a przykładowo. Pewnie postawiłbym wtedy na jakiegoś Ryzena, no i rzeczywiście w formie karty graficznej rozważałem 1660. A że nadarzyła się taka możliwość wcześniej niż później, no to w tym momencie mam okazję sprawdzić tą kartę prywatnie w różnych zastosowaniach, a poza tym zaprezentować Wam, jak wygląda gaming na urządzeniu za około 1100-1200 zł, ponieważ właśnie w takich kwotach w tym momencie występuje PNY 1660 Super. GTX 1660 Super to model, który bardzo często pojawia się w sieci na różnych portalach jako idealny wybór do komputera za 3-3,5 tysiąca złotych. Rzeczywiście dokładając do niego, dajmy na to Ryzena 5 1600 w nowej wersji, tworzy nam się całkiem sprawny zestaw, na którym będziecie mogli pograć. Jednocześnie w tej cenie nie możemy spodziewać się fajerwerków, to od razu podkreślam, już po wyjęciu z pudełka czuć, że to trochę inny segment gamingu. Co prawda karta prezentuje się naprawdę ładnie, ale zaraz po wzięciu w ręce zwróciłem uwagę na to, że przykładowo backplate jest w zasadzie elementem ozdobnym wykonanym z plastiku, który nie posłuży jako dodatkowy odpromiennik ciepła. Z drugiej strony to GPU pozostaje całkiem kompaktowe. 235 mm długości, 112 szerokości i 35 mm wysokości. Tym samym zajmuje dwa sloty i zmieści się nawet do mniejszych obudów.
Wykonanie, jak mówiłem, nie jest idealne. Plastikowy backplate w formie ryflowanego czarnego tworzywa ma po prostu wyglądać. Po drugiej stronie także tworzywo czarne, matowe ze sporą ilością żłobień. Całość wieńczą dwa śmigła osadzone na pokrywającym niemal całą płytkę drukowaną radiatorze wraz z miedzianymi ciepłowodami. Sekcja wyjść pozostaje dosyć standardowa, być może nawet lekko uboga, pojedyncze HDMI, DisplayPort oraz DVI. Za zasilanie karty odpowiada natomiast wtyczka 8-pinowa, jest to wtyczka pojedyncza. Za miły akcent można uznać fakt, że pasek w okolicy napisu GTX jest podświetlany. Patrząc na podstawowe specyfikacje karty z rodziny GTX 1660, to superka mieści się między Ti-ką a klasyczną 1660. W przypadku PNY zegary się nie zmieniają, bazowe taktowanie rdzenia to 1530 MHz, które w booście skacze do 1785, taktowanie pamięci to 14 000 MHz, karta dysponuje 6 GB VRAMu GDDR6 na interfejsie 192-bitowym. Przyszła pora na to, co chyba najważniejsze, mianowicie testy, testy i jeszcze raz testy. Przed Wami zestawienie kilku gier, w których sprawdziłem GTX 1660 Super od PNY. Całość trafiła do mojej prywatnej platformy, więc miała gdzie rozwinąć skrzydła. Wszystkie wyniki będą zobrazowane w dwóch rozdzielczościach. Na maksymalnych detalach będzie to 1080p i 1440p jako taki dodatek. Więc w tym momencie zobaczcie, jak wyglądała właśnie moja platforma testowa, a dalej przejdziemy do poszczególnych wyników. Zacznijmy sobie od Assassin's Creed Odyssey. Ustawienia widzicie w tym momencie na ekranie są wymaksowane. Całość testowana była w dwóch rozdzielczościach. Przy Full HD zakres klatek to średnio 55 fps, maksymalnie gra podskakiwała do 78, a 1% low to 41 klatek. W przypadku 1440p średnio uzyskałem lekko ponad 40 fps, do tego dochodzi max w okolicach 64, no i 1% low na poziomie 31 klatek. Następną grą na liście jest Metro Exodus, detale maksymalne z pominięciem RTX i zaawansowanego PhysX. Przy 1080p średnio uzyskałem niespełna 67 fps, maksymalnie 97, a 1% low oscylował wokół 21,5. Nie najgorsze wyniki zanotowałem w 1440p, średnio niecałe 50 ramek, max to 78, a w przypadku 1% low schodzimy do niecałych 30. Jest naprawdę nieźle. Kolejny jest Control przy udziale DX12, ponownie ustawienia wymaksowane i Full HD. Średnio 53 fps, maksymalnie 59,8, a 1% low to około 44 fps. Nie jest zatem idealnie, a sprawę komplikuje trochę przejście na wyższą rozdzielczość, gdzie wrażenia są iście konsolowe. Przy 1440p mamy średnio 35 fps, maksymalnie 41 i około 31 na poziomie 1% low.
Następnie skusiłem się na testy Mount & Blade Bannerlord, parametry wyśrubowane do najwyższych, w rozdzielczości Full HD przy oblężeniu z armiami po 500 bohaterów osiągałem średnio 55 fps, maksymalnie 83, a 1% low sięgał 38. Przeskok na wyższą rozdzielczość zbił średnie FPS-y do 37, maksymalne to 57 klatek, a 1% low schodzi do 28,5 FPS-a. Na koniec mam dla Was Call of Duty Warzone, ustawienia maksymalne przy 1080p skalowanie do 1080, a przy 1440 skalowanie do 1440. Mówiąc o rozdzielczości Full HD, wyniki 1660 Super są bardzo przyjemne, 113 klatek średnio, maksymalnie 145, a 1% low wykracza poza 68 ramek, z kolei 1440p też jest niezłe, 57 fps średnio, maksymalnie niecałe 82, a 1% low to 32,4 FPS-a. Tak wygląda przedział klatek w grach, podczas których testowałem GTX 1660 Super od PNY przy jednoczesnym rejestrowaniu gameplayu, co bardzo delikatnie wpływa na obciążenie samego GPU, więc te wyniki mogą być odrobinę wyższe. Przy okazji przyznam, że karta bardzo stabilnie trzyma temperaturę. Podczas rozgrywek w trakcie obciążenia na niemal 100% te sięgały maksymalnie 73 stopni, natomiast przeważnie było to 70-71, mimo że pierwotnie obawiałem się o plastikowy backplate, który nie odprowadza ciepła i mógł dodatkowo te temperatury wzmagać. Przy okazji chłodzenie PNY nie dało mi się we znaki. Praca jest całkiem stabilna i stosunkowo cicha, więc duży plus za to. Przechodzimy do podsumowania, no i trzeba powiedzieć jedno, jest to karta graficzna, która oferuje całkiem przyjemną wydajność w rozsądnej cenie. W tym momencie dzisiaj prezentowane GPU kosztuje około 1100-1200 zł, aczkolwiek widziałem, że w promocjach można było dorwać ją za nawet 950 zł. I to jest moim zdaniem ta najlepsza kwota, jaką można zapłacić właśnie za dzisiaj prezentowany produkt. Patrząc na gry, nawet te najbardziej wymagające, w 1440p jest różnie, ale pamiętajmy o tym, że docelową rozdzielczością dla tej karty graficznej pozostaje Full HD i tutaj już te klatki są jak najbardziej optymalne. Jeżeli zechcecie podciągnąć je jeszcze troszkę wyżej, no to wtedy schodzicie z ustawieniami o oczko niżej i będzie już zupełnie w porządku. Przy okazji też warto zaznaczyć, że to nie jest karta, która ma być demonem wydajności, ponieważ od tego są znacznie droższe jednostki. To GPU, które ma oferować optymalną wydajność względem dosyć niskiej ceny. Natomiast patrząc na minusy, które zauważyłem, przede wszystkim ten plastikowy backplate, on nie służy niczemu innemu aniżeli estetyce i wydaje mi się, że nawet bez niego temperatury mogłyby być troszkę niższe. Najlepiej w ogóle, gdyby ten backplate był aluminiowy, a poza tym porty wyjść. Są jednostki z kategorii 1660 Super, które oferują znacznie bardziej bogatą gamę, jeżeli chodzi o DisplayPorty. Tutaj mamy pojedyncze wyjście DisplayPort, pojedyncze wyjście HDMI, no i jeszcze DVI. Nie jest to idealne rozwiązanie, szczególnie jeżeli macie więcej monitorów, a wszystkie podpinacie poprzez HDMI bądź też display porty. No, także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej karcie, jak waszym zdaniem wypada wydajność w stosunku do ceny. Czekam również na opinię odnośnie testu, na co powinienem zwrócić uwagę, bo być może w przyszłości pojawią się kolejne recenzje kart graficznych, więc wówczas dzięki Wam będę wiedział, czego jeszcze oczekujecie w takich materiałach. Nie zapomnijcie polubić filmu, jeżeli Wam się spodobał, subskrybować tego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, bo wkraczamy w rzeczy z Chin, które już niebawem pojawią się na kanale. Pojawi się również porównanie Ornaty do Apexa 5, co też moim zdaniem będzie mega interesujące, ponieważ są to ciekawe klawiatury membranowe, znaczy ciekawe, po prostu godne porównania, czy ciekawe to już jest inna sprawa, natomiast materiał wyszedł moim zdaniem całkiem przyjemnie. Także żeby być na bieżąco, warto subskrybować, przy okazji również Instagram obok mnie, tam też wpadajcie, będziecie mieli spoilery dotyczące przyszłych testów, przyszłych filmów. Ja się żegnam, do usłyszenia, pa pa.